Z potopu Państwo znacie Kmicicowe wojsko. Frontu lewo, prawo. Takim krótkim działaniem można było zaskoczyć przeciwnika.
Bez tego też by wyglądał kiepsko.
Ale ona dużo mówi o historii tej zupełnie nieznanej przez długi czas formacji Elearów Paryż. I to wszystko konno, mili Państwo. Dajmy im brawo. dwanaście koni, dwunastu jeźdźców.
Gospodarstwo.
trzynastej przypomnę.
Tak, no, dokumentacja zachowała, natomiast najwyższy znak numer
W czasie kampanii wrześniowej w ramach Armii Poznań walczył W składzie Wielkopolskiej Brygady Kawalerii.
Proszę. Drugi.
Butami, te marsze ich były szybsze, docierali
Dzięki. Dzieckiem, co tam pani? Tego nie popsują. Tego żelazna pani.
Proszę Państwa, spróbujcie zrobić miejsce wejść
Nogi.
do Lawia i tam reprezentantów ich symbolicznie ułani poznańscy przyjeżdżają do garnizonu, z którego wyszli na kampanię w tysiąc trzydziestym dziewiątym roku.
Nogi wyprostuj. Tak. To się tu. To się tu. O. Widziałeś? I tu.
Nasi wypróbowani przyjaciele, czyli Kapela Zamku Rydzyńskiego, bez których chyba, no już nie pamiętam, robię to tyle lat.
Zajął Mateusz Nienałtowski na koniu Del Rio w barwach pierwszego pułku ułanów. Proszę o wystąpienie.
Siódmego Pułku Strzelców Konnych Wielkopolskich, Dywizjon Artylerii Konnej.
Bo tych kopert generalnie jest tylko sto dwadzieścia sztuk wydrukowanych, także... O! Dobra, dziękuję serdecznie.
Każdy z nich będzie miał również
Proszę.
Drogę mieli najdłuższą i w tym roku wyjątkowo trudną. Mogli pokłonić się mieszkańcom miasta Poznania. Wszystkie, chociaż jeszcze ułani krakowieccy czekają.
I w każdym terenie. Czyli e, tak jak współcześnie Rosomak jest w stanie wjechać niemal wszędzie, bo jak nie ma drogi, to on sobie zrobi. Albo czołg. E, dla niego przeszkodą są tylko
Wszyscy kojarzymy husarię uskrzydloną ciężką jazdą. Wiwat z Sierakowa i ich wspaniałe tambormażorki. Proszę Państwa, na ostatnich zawodach pierwsze miejsce. To nie jest ho-ho. Biorąc pod uwagę, że średnia wieku lat szesnaście, młodzi, ale już w pełni ukształtowani. Pierwsza wojna, gdzie siła techniki w porównaniu z siłą ludzkich mięśni. Moment, kiedy można odpocząć, zdjąć buty, coś zjeść, napić się. Na jukach, czyli na specjalnie dostosowanych nośnikach, na końskim grzbiecie. Tamte były do życia natychmiast, natomiast te trzeba było z tego konia zładować, się ciężarówki. Ale tym razem to już nie są swoje.
Przewaga ogniowa, jeśli chodzi o siłę, kawalerzyści zdążyli. Przygotowywany jest karabin maszynowy. Niemcom w wielkopolskiej piechocie skończyła się amunicja. Na ich flance pojawił się przygotowany do akcji ciężki karabin maszynowy. Biorą jeńców, robią sobie pamiątkowe zdjęcia z wycieczki do Polski.
Chyba nie będzie, nie? Tam jedzie jeszcze jakiś pojazd.
Niemcy jeszcze nie widzą,
Biją. Z K M ten wóz.
że z dwóch stron
Jeńców wzięli. Co to jest koń? No to nie, nie Żydy.
zebrano rannych, zebrano broń. Tak niestety wielokrotnie. Prosiłbym jednak, żebyście Państwo wspomnieli ciepło tych, którzy próbowali dokonać rzeczy niemożliwej, jak jest napisane, cytując generała Kutrzebę. Wspomnieli tych, którzy próbowali. Zostawmy to chwilą zadumy.
Na razie zostają.
Słychać Aga było. Wiesz?
Co, ranny jest?
Ale ładują te konie.
Zrobili zasłonę dymną.
Co tam się stało? Co tam się stało?
Rozwalam, rozwa, rozwijam K M K M.
A tak czterdzieści siedem.
Jak ja czterdzieści siedem, to by ich zrąbali, to że nie wiem.
A, jeszcze nie.
Jakiś myśl. Nie konie wycofują się na ułanie, żeby ich rozrąbać z, z K M. Ognia! Taka oni zrobią ruch.
Możecie Państwo zauważyć, jak nieefektywne z dzisiejszego został
Oni czekali na ułan.
do naszych kawalerzystów, dowódców pododdziału niemieckiego prosimy również zebrać swoją piechotę. Wiem, że Państwo chcieliby duże batalisty-, batalistyczne szarże, natomiast w tym roku prosimy o dużą wyrozumiałość dla naszych wierzchowców. Dla nich prawie jeszcze jest zima, a sierść zimowa schodzi z nich płatami. Większość z nich brała udział już w pokazie, a część ma za sobą ciężkie zawody militari. No i nasi pancerni, wzór trzydzieści cztery, nasze po Cytadeli Poznańskiej, pod dzwon pokoju. Tak długo jak będziecie chcieli, są do waszej dyspozycji stoiska i gastronomiczne, i zabawy dla dzieci, potem możecie jeszcze bawić się tutaj dziś. Natomiast tych, którzy chcieliby pośpiewać,